Oczywiście, że nie, bo nikt nas nie jest w tej sprawie w stanie zastraszyć. Ja wiem, po co ja przyszedłem do polityki. Ja przyszedłem do polityki po to, aby zerwać te postkomunistyczne kajdany z Polski, aby Polska, Polska, która w tej chwili jest państwem skolonizowanym przez różnego rodzaju grupy interesów, aby wreszcie sprawić, żeby mogła, żeby, żeby nasza, nasza ojczyzna mogła normalnie oddychać.
Ale,
Najważniejsza jest w życiu postawa. I chcę panu powiedzieć, jeżeli mówię o wyrwaniu nas z tych kajdan postkomunistycznych, to mam na myśli to, że proszę prześledzić orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego na przestrzeni lat. Dlaczego Trybunał Konstytucyjny, akurat Trybunał Konstytucyjny blokował lustrację, dlaczego bronił emerytur y, y, komunistów, na przykład członków W R O N, dlaczego zgadzał się na używanie symboli komunistycznych, dlaczego blokował dostęp do zawodów prawniczych. Wie pan dlaczego? Bo broni właśnie tego, tej Polski skolonizowanej przez grupy układów. Ja nie chcę się, ja nie chcę się na taką Polskę zgodzić i dlatego walczę i pokazać podstawę prawną, która pozwala prezesowi Trybunału Konstytucyjnego pisać ustawę dla Platformy Obywatelskiej, która zresztą potem, potem, no przykro mi, ale robił to nie.
a jeszcze nie dla Platformy Obywatelskiej. Tę ustawę, tę ustawę Trybunał napisał, wręczył ją prezydentowi, prezydent zgłosił ją jako własny projekt inicjatywy ustawodawczej, do, do którego Trybunał Konstytucyjny nie ma prawa.
A A, a prezydent, a prezydent Bronisław Komorowski był związany z jaką partią? Z krasnoludkami? No.
Da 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 da. It's the one and only D O double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.